To będzie bardzo dobry dzień. W trzech minutach uskrzydlania wita Cię Alina Kaźmierczak. Czy wiesz, że dziennie przez Twoją głowę przechodzi od pięćdziesięciu do sześćdziesięciu tysięcy myśli? Tyle myśli kłębi nam się w głowie. I co zrobić z takim natłokiem myśli? Bardzo wiele z tych myśli zależy od naszych przekonań i zależy od naszego nastroju i zależy od naszych emocji, które nam towarzyszą. Bardzo często prowadzimy wewnętrzne rozmowy. Tak właściwie my cały czas rozmawiamy ze samym sobą, czyli nie mamy chwili na to, żeby nasz mózg odpoczął, chyba że zrobimy to celowo i potrafimy nas, nasz mózg wyciszyć, wyłączyć przez medytację czy spacer, to wtedy spowalniamy. Ale bardzo wielu ludzi nie potrafi tego zrobić i prowadzi taki wewnętrzny dialog. Jeżeli ten dialog jest pozytywny, no to mamy energię, ale bardzo często okazuje się, że my prowadzimy taki bardzo negatywny dialog ze sobą. Nie nadaje się, dlaczego to zrobiłam, ale głupia jestem, idiotka ze mnie. I zaczynamy rozkminiać i zaczynamy zastanawiać się nad rzeczami, które miały miejsce pięć lat temu, trzy lata temu, a dlaczego to zrobiłem, a na pewno to już jest wielka tragedia i jeszcze się bardziej nakręcam. Co z tym zrobić? Rozmawiać ze sobą świadomie. Co to znaczy? To znaczy, jeżeli ja o sobie pomyślę źle i mój dialog wewnętrzny ze samym sobą jest podszyty jakimiś negatywnymi emocjami, to uczulić się na to, dlaczego ja tak pomyślałam. Przecież ja wcale nie jestem beznadziejna. Ja jestem dobra w tym, co robię. Fajnie mi to wyszło. Jestem w stanie zrobić jeszcze więcej. Więc warto skupić się na tym, czyli na początku znowu uzyskać świadomość, świadomość tego, w jaki sposób ja o sobie myślę, w jaki sposób ja ze sobą rozmawiam. Oczywiście, jeżeli będę ze sobą rozmawiała pozytywnie, jeżeli Będzie tam wiara, będzie tam moc, będzie tam wszystkie moje marzenia, skoncentruję się na nich, to oczywiście one się spełnią. A jeżeli mój dialog jest tylko skoncentrowany na samych złych rzeczach, na niedociągnięciach, na tym, co mi nie wyszło, no to niestety to będzie mi towarzyszyło. Ponieważ energia podąża za uwagą, a na czym skupiasz uwagę, to do ciebie przychodzi. Więc zwróć uwagę, jak ze sobą rozmawiasz, ponieważ ten wewnętrzny krytyk zawsze będzie z nami. Ty zawsze będziesz ze sobą rozmawiać, więc lepiej rozmawiać w sposób pozytywny ze sobą niż negatywny. Miłego dnia.